Był ciepły, mglisty sierpniowy poranek w Dolinie Drwęcy. Brnąłem przez bagna i torfowiska, przez swoisty matecznik bagiennej Doliny Drwęcy w poszukiwaniu ptaków tworzących niesamowitą atmosferę bagien, duchów mokradeł. Strumieniówka, brzęczka oraz świerszczak są to bardzo skryte ptaki, które częściej można usłyszeć niż zobaczyć. Na terenie bagiennej Doliny Drwęcy są one dosyć liczne, z uwagi na dostępność odpowiednich siedlisk, podmokłych łąk, bagien, torfowisk, turzycowisk, przepastnych łozowisk. Co ciekawe, znaczna część tych siedlisk, niegdyś powszechnie użytkowana przez człowieka, na powrót zdziczała. Pozostałością ludzkiej działalności na tym terenie są na przykład torfianki. To niewielkie, zarastające zbiorniki wodne powstałe po dawnym wydobyciu torfu, wplecione w krajobraz Doliny Drwęcy. Stały się one ważną niszą ekologiczną dla wielu gatunków ptaków, a także niedostępną kryjówką dla zwierzyny zamieszkującej ostoję. Jak już wcześniej wspomniałem, brzęczka, świerszczak, a także strumieniówka tworzą niezwykłą atmosferę bagien. Są również nieodłącznym elementem nocnego tła dźwiękowego na bagnach. W ciągu dnia śpiew brzęczki oraz świerszczaka często niknie pośród śpiewu innych gatunków ptaków zamieszkujących mokradła, takich jak słowik, łozówka czy też rokitniczka. Tymczasem w nocy i przed świtem właśnie otwiera się tak zwane okno akustyczne, w którym gatunki te skuteczniej mogą realizować swoje biologiczne cele. Mozaika łąk, torfowisk oraz łozowisk pocięta siecią rowów melioracyjnych tętni życiem. Część łąk jest corocznie wykaszana, a część zarasta. Jest to proces naturalny. Powoli wkracza tam las. Wiosną i latem łąki pokrywają się kobiercem kwiatów o niezliczonej wręcz różnorodności gatunkowej. Feria barw, zapachów i bodźców jest hipnotyzująca i jednocześnie ożywiająca. Trudno to opisać słowami. Trzeba to poczuć na własnej skórze, wszystkimi zmysłami.